Różne kolory, różne smaki, ale zawsze niezmiennie świetny humor. To wszystko znajdziecie w naszych challenge'ach. Przed tobą jeden z nich. Na pewno ci się spodoba. Nie ma co przeciągać. Zaczynamy! Ile truskawek! Rewelacja! Emma, masz więcej szczęścia niż ja, to tabasco. Wow, jaki ogromny chupa chups!
Wow.
Biedna Suzy, nie masz dzisiaj farta. Zaczynaj. Ta butelka jest taka duża. Mój język płonie. Czy ja naprawdę muszę to przełknąć? Robi się gorąco. Suzy, nie wyglądasz zbyt dobrze. Musimy zmierzyć ci temperaturę. Ojej, na termometrze skoczyła skala.
Oh my god.
Zabiorę go, on parzy! Trzeba się go pozbyć. Muszę wyrzucić z siebie trochę pary. To nie para, to dym. Nieważne, ważne, że czuję się lepiej. Koniec z tabasco. W końcu moja kolej.
Wow.
Jakie to słodkie. Chcę więcej i więcej.
Awesome!
A jeśli włożę do buzi całego lizaka? Nie rób tego, Lucy! Chyba się udało. Super, połknęłam. Teraz ty, Emma. Chętnie. Mam pomysł, najwyższy czas, żeby go wcielić w życie. Zrobię truskawkowe smoothie. Wszystkie owoce są już w blenderze, teraz muszę je tylko zmielić. To działa! Jeszcze trochę. Myślę, że wystarczy. Potrzebuję słomki. Wspaniale. Właściwie to piję truskawki. Czas przerwać tę sielankę. Urządzę jej eksplozję smaków. Co się dzieje? Wyłącz to! Jestem cała mokra i brudna. Lucy, to kiepski żart. Muszę się natychmiast wytrzeć. Uff, chyba wystarczy. Ojej, twoje czoło zrobiło się czerwone.
What?
Co? Twoje też. Masz rację. I czoło Suzy. To niesamowite, wygląda naprawdę zabawnie. Gdzie nasze jedzenie? Jestem bardzo głodny. O, tu jest. Mam pomarańcze. Super, miałeś szczęście. Szkoda, że ja dostałam marchewkę. A u mnie makaroniki, czyli coś naprawdę fajnego. Mam pomysł. Zrobię z nich jeden wielki makaronik.
Wow, nie sądziłem, że to możliwe. Taki makaronik podoba mi się o wiele bardziej. Pyszności. Ale trochę niewygodnie go jeść. Trzeba go podzielić na mniejsze kawałki. Właśnie tak. Ona mnie przeraża. Tak jest o wiele lepiej. Zachowuje się jak jakaś dzikuska. I po wszystkim skończyłam. Teraz ja? Dobra. Zacznę od tej marchewki. Ma przyjemny, chrupiący posmak. Ogólnie jest całkiem spoko. Emma, chrupiesz jak królik. Ojej, wygląda na to, że jesteś prawdziwym królikiem. Chcę więcej marchewki. Chyba mam halucynację. Emma, czy to naprawdę ty? Oczywiście, że ja, głupie pytanie. Dobra, teraz moja kolej. Spójrzcie, co potrafię. Moja głowa! To boli! Mnie też! Zak, możesz być bardziej ostrożny? Sorry, coś poszło nie tak. Zostały mi jeszcze dwie pomarańcze, więc zrobię z nich sok. Ma bardzo intensywny smak.
Aha.
No to wypij wszystko naraz, a my ci pomożemy. Co wy robicie? Przestańcie! Myślałyśmy, że ci się spodoba. To było zabawne. Zabawne jest to, że twoja buzia zrobiła się pomarańczowa. Masz rację. To nawet bardzo zabawne. Czekaj, chyba to samo mi się przytrafiło. Wszystko jest takie żółte, ale super. O, i jedzenie też. To cytryny, cała góra cytryn. A ja mam chrupiącego kurczaka. U mnie banany, no nieźle, ale mogłoby być coś lepszego. Nie narzekaj, Zak, największego pecha ma Andy. Smacznego! Nie rozumiem, co jest takie zabawne. Ta góra cytryn przyprawia mnie o ból głowy. Wyobrażam sobie, jakie są kwaśne. Fuj, jak dużo soku. Aż mi się niedobrze robi, jak na to patrzę. Nie masz pojęcia, jakie to straszne, ale poradzę sobie. Muszę zjeść jeszcze trochę cytryn. Dobra, ostatni kęs. Aż mnie wykrzywiło. Ale udało mi się. Andy, trzymaj się, musisz dojść do siebie. O, myślę, że nic mi nie jest. No to teraz ja, patrzcie. Zak, średnio wychodzą ci te żarty. Ty nic nie rozumiesz, to był uśmiech. Dobra, a teraz złowię tego banana.
Mam go! Wow, no to było super, brawo! W końcu udało mi się was zaskoczyć. Teraz możemy spokojnie jeść banany. To jest pyszne. Cieszę się, że to ja je mam. Ech, teraz i ja zjadłabym takiego banana. Sorry, Emma, ale wszystkie są moje. W dodatku niewiele ich zostało. To był ostatni kęs. Teraz moja kolej. Odsuńcie się od mojego kurczaka. W przeciwnym razie zaatakuję was musztardą. Nie rób tego, Emma, już nie będę. Przepraszam, Andy, za późno. To teraz ty, Zak. Proszę, nie! Dostaliście to, na co zasłużyliście. Na razie idę zjeść moje nóżki w spokoju. A! Andy, ale mamy farta! Kurczaki spadły na nas jak manna z nieba. Raczej jak drobiowe nóżki. Dodam musztardy i smacznego. Masz rację, to świetny pomysł. Jestem! A gdzie mój kurczak? Zostawcie, nie jedzcie tego! To jest pyszne. Dobrze, że zdążyłam złapać przynajmniej kawałek. Emma, twoja buzia zrobiła się żółta. To prawda, tak jak i wasze. Masz rację, jak to możliwe? Nie wiem, ale to niesamowite. Słuchajcie, to nam nawet pasuje. Żądam czegoś do jedzenia. O, pojawiło się. No, ja dostałam coś nie do końca jadalnego, ale nie jest źle. Żałuję, że o cokolwiek prosiłem. Tak, Zak, masz rację, wcale mi się to nie podoba. Auć, to jest ostre. Nie mam pojęcia, jak zjeść kaktusa. Użyję bomby. Prawie zapomniałam o pokrywce. Zaraz wybuchnie, zakrywajcie uszy. Chyba po wszystkim. Zobaczmy, co my tu mamy. Dużo popiołu, ale nie ma igieł. Można próbować. Fuj, to gorzkie, nie chcę tego. Emmie chyba nie posmakowało. Przestań się śmiać, lepiej zjedz swoje brokuły. Dam radę. Moja głowa. Muszę się wziąć w garść. Paskudne, ale do zniesienia. Można jeść. Ojej, robi mi się niedobrze. Zak, potrzebujesz lekarstwa. Wiem, co ci pomoże. Potrzebna będzie moja zielona fanta. Otwórz buzię. Wyleczę cię.
Dobra, wydaje mi się, że czuję się lepiej. Jesteś pewien? Tak, uratowałaś mnie. Wiedziałam, że ten plan zadziała. A gdzie się podziała moja Fanta? Jakie to orzeźwiające. Nie spodziewałam się tego po tobie, Emma. A co powiesz na to? Powiem, uważaj! Aj, dlaczego to robisz? Emma, ale masz fajne pomysły. Wygląda na to, że Jess nie doceniła mojego żartu. Spójrzcie lepiej na swoje szyje, są zielone i moja też, wspaniale. Co tu robicie? Bądźcie ostrożni, jeśli przesadzicie, balony mogą eksplodować. A nie mówiłam? Trzeba było słuchać. Teraz wasze ubranie zmieniło kolor. Chociaż nie wygląda to tak źle. Jakie niezwykłe jajka sobie zrobiłem, są niebieskie. Świetnie pasują do mojej koszulki. Smakują też tak dobrze, jak wyglądają. Idzie Mary, jest głodna i chce coś przekąsić. Ej, Mary, co ty tu robisz? Twoje chipsy są innego koloru niż koszulka. Ale nie martw się, mam rozwiązanie. Tu jest trochę dżemu, możesz w nim maczać chipsy, które zrobią się różowe. Dobra, jak chcesz, chociaż nie mam na to ochoty. Ale ten dżem jest zrobiony z róż, jest bardzo niezwykły. Spróbuję. Cześć, nie jestem dziś w nastroju. No to zjedz tę piękną pomarańczę, to cię rozweseli i pasuje do twojej koszulki. Nie chcę przeszkadzać, ale wydaje mi się, że z Kate jest coś nie tak. Spójrzcie na jej twarz. Rzeczywiście. Mary, spójrz na nią. Biedna Kate jest cała w pomarańczowych plamach. Andy, mam dość twoich głupich żartów. Wolałabym raczej ukraść twoje pyszne jajka. Są takie pyszne. Ojej, obawiam się, że nie poradzę sobie z taką ilością. To są banany niebieskie? Nie mam pojęcia, jak smakują. Austin, jesteś największym szczęściarzem. Tak, ta różowa wata cukrowa jest najsmaczniejsza na świecie.
Okay.
Emma, ty pierwsza. Tak, dawaj. Nigdy nie widziałam takich bananów. Wyglądają podejrzanie. Mam nadzieję, że są smaczne. Ojej, w środku też są niebieskie. Nadszedł czas, aby spróbować. O mój Boże, są pyszne! Niesamowicie pyszne! Ten banan był niesamowity, jestem gotowa jeść je do końca życia. Dobrze, że mam ich całe mnóstwo. <laughs> Ma, tak bardzo kochasz te banany. Czy ty przypadkiem nie jesteś małpą? A może gorylem? Co ty powiedziałeś, Austin? Nie zamierzam tego tak po prostu zostawić. Naprawdę mnie wkurzyłeś. Co ty sobie myślisz? A masz! Auć, to był tylko żart. To będzie dla ciebie nauczka, Austin. Nie wolno tak ze mną zadzierać. Zgadzam się z tym w 100%. Przestań się śmiać, Monika. Teraz twoja kolej na jedzenie. To jest ten straszny moment. Boję się i chcę uciec do domu, do mamy.
Czy mogę tego nie jeść? Nie możesz, wszyscy na ciebie czekamy. No ale z was przyjaciele. Dobra, jestem gotowa. Nadszedł czas, aby to zrobić. Nadal się boję, ale dam radę. Dobra, jedziemy. Kilka ruchów i już jest na moim języku. Zadowoleni? Nie, nie, nie tak łatwo nas oszukać. A może jeszcze kilka? Emma, przytrzymaj mi watę. Jeden ruch, a opakowanie znika. Widzisz, Monika, jak ci to ułatwiłem? A teraz otwórz szerzej usta, bo nie trafię. O nie, wpadają mi prosto do buzi. Jak się od tego uwolnić? Straciłam kontrolę nad swoją twarzą. Pomocy! Andy, przybij piątkę, dobra robota. Dzięki, Emma. Nie zniosę tego dłużej. Fu, Monika, to obrzydliwe. Dajcie spokój, to było zabawne. W końcu nadeszła moja kolej, czeka mnie prawdziwa uczta. To jest najlepszy dzień w moim życiu. Jakie to jest pyszne. Chciałabym ją połknąć w całości, ale jest taka duża. Mam pomysł, zrobię to i jeszcze szerzej otworzę usta. Austin, od jak dawna zapuszczasz wąsy? Pasują ci. Wyglądasz świetnie. O czym wy mówicie? No nieźle. Emma, zjedzmy jego watę cukrową.
Stop!
Ej, przestańcie! Chyba wszystko w porządku, jak się macie? Bardzo dobrze, zgadzam się, Emma. Dobra, spróbujcie zrobić burgera. Czas, start, pospieszcie się. Andy, nie możesz wygrać. Jeszcze zobaczymy, Suzy. Czas ucieka, więc pokażcie nam, co wam wyszło. Oto mój burger. Bardzo się starałam. Dobra robota, Suzy, to wygląda bardzo dobrze. A co tam u Andy'ego? O nie, Andy, co to jest? Myślę, że mam zwycięstwo w kieszeni. Andy, odpadasz. A teraz robimy pizzę. Czas start, więc działajcie szybko. Uwielbiam pizzę. Ja też. Tym razem to ja wygram. Niedoczekanie. Dobra, zobaczmy, co zrobiliście tym razem. Tu moja pizza. Andy, co to ma być? Jest niebieska. Andy ma obsesję na punkcie niebieskiego? A to moja pizza, czyż nie wspaniała? Dobra robota, Suzy, to piękne danie. Wiedziałam. A teraz zrobimy spaghetti z sosem. Robi się je szybko i co najważniejsze, jest pyszne. Wow, to było naprawdę szybkie. Dobra robota. Wygrałem? Andy, to jest do bani. Powiedziałabym, że kolor niebieski jest do bani. O nie, znowu jestem przegrany. Właśnie tak powinien wyglądać makaron. Brawo, Suzy, jak zwykle jesteś znakomita. Dziękuję, po prostu mam talent. Dobrze, będę kończyć.
Gdzie się wszyscy podzieli? Dobra, więcej dla mnie. Zobaczmy, co my tu mamy. Zacznę od makaronu. Smakuje dobrze. Spróbujmy jeszcze burgera. Wow! Dostałam toaletę z lizakiem. A ja mam różowe jajka. To wcale nie jest fajne. A ja niebieską galaretkę. A w środku jest coś jeszcze. Co to jest? O nie, to karaluch! Jak tam twoje jajka, Austin? Bardzo zabawne. Austin, to znaczy, że jesteś kurą. Skończcie z tymi głupimi żartami. Monika, zaczynasz. Najpierw muszę się dowiedzieć, co to jest. Przyjrzę się temu bliżej. O, lizak jest taki pyszny i taki ładny. Rzeczywiście wygląda smacznie. Bądź tak miła, podziel się ze mną. Ręce precz od mojego lizaka. Dlaczego to zrobiłaś? To boli. Austin, daj spokój, mam lepsze rzeczy do zrobienia. Zjem dwa lizaki naraz, żeby mieć podwójną przyjemność. Ciekawe, co jest pod pokrywką? Co to jest? A, wiem! Muszę po prostu zanurzyć lizaki w posypce. Ciekawe, jak bardzo będą się różnić w smaku. Wow, są jeszcze lepsze! Ech, szkoda, że ja ich nie mam. Zgadzam się z tobą, Emma. To było niesamowite. Austin, zaczynaj jeść różowe jajka. Nie chcę, ale będę musiał. Zacznę od tego. Najpierw sprawdzę. Chyba okej. No to mogę próbować. O nie, to jest okropne. Surowe jajko jeszcze nigdy nikogo nie uszczęśliwiło. No nie da się tego jeść. Masz pecha, Austin. Mam pewien pomysł. Obserwujcie uważnie. 2 sekundy i na moim stole pojawiły się jajka sadzone. Sprytne. Dobry pomysł. Austin, jesteś magikiem. Będę potrzebował widelca i noża. Ukroję sobie kawałek i zjem. Tak jak się spodziewałem, są pyszne. Teraz już nic mnie nie powstrzyma. Nie spocznę, dopóki nie zjem wszystkiego. Smakuje niewiarygodnie. Nie macie nawet pojęcia. Wierzę ci na słowo. Na pewno nigdy nie próbowałyście czegoś takiego. Dobra, zjadłem wszystko. Emma, teraz ty. Okej, będę potrzebowała łyżki. Delikatnie wezmę kawałek. Muszę powąchać na wypadek, gdyby galaretka nie była smaczna. Zapach jest przyjemny. Przechodzimy dalej. Miałam rację. To naprawdę dobra galaretka. Dam sobie spokój z manierami, zjem rękami. W ten sposób mogę wziąć do ust więcej kawałków. Nie zakrztuś się tym. Ale bałaganisz, Emma. Przynajmniej weź serwetkę. Został ostatni kęs, będzie na pewno najlepszy.
Emma, przestań! Zapomniałaś, że tam jest karaluch. Teraz jest w twoich ustach. O nie, muszę go natychmiast wypluć. Emma, uważaj, gdzie plujesz. Karaluch jest teraz na mojej głowie. Uspokój się, Austin. Pomożemy ci. A masz ty wstrętny karaluchu. Nie waż się skrzywdzić naszego przyjaciela. Tylko pogarszacie sprawę, przestańcie! To bolało. To jest ser, jest niebieski, w dodatku tak śmierdzi. Zdecydowanie przydałby mi się napój. No ten jest całkiem dobry. Zostawię go na później. Ciekawe, co dostałam. Chyba najwyższy czas, żeby to sprawdzić. No nie smakuje najgorzej. Kate, podczas gdy się rozmarzyłaś, Andy przygotowuje dla ciebie niespodziankę. To najostrzejszy sos, jaki kiedykolwiek powstał. Wezmę jeszcze jeden kęs. Wow, moja porcja właśnie zrobiła się jeszcze smaczniejsza. Jak to jest możliwe? Co się dzieje? Dlaczego jej to smakuje? Mój plan nie zadziałał? Kate, to jest dobre? Jest pyszne. Jaki piękny dzień. Wszystko wokół jest takie kolorowe i błyszczące. Życie jest piękne. Myślę, że napój pomoże zagłuszyć nieprzyjemny zapach sera. Wyleję go na niego. Gotowe. Teraz spróbuję. Andy, to świetny pomysł. I jak smakuje? To nie zadziałało. To nadal jest obrzydliwe i ohydne. Zmarnowałem napój. Andy, jesteś taki zabawny. Ten plan był skazany na niepowodzenie. No i co ja mam robić? Napiję się jeszcze. To jedyna smaczna rzecz, jaką mam. Subskrybujcie nasz kanał, w ten sposób na pewno nie przegapicie żadnego challenge'u. I napiszcie w komentarzu, który smakołyk najbardziej wam się podobał. Zostańcie z nami, bo warto!